Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog.
Witam serdecznie w raserowym odcinku poradnika Miedziaka. Dzisiaj poradnik bez sensu, ale o sensie. Sprowadzony, sprowadzona, sprowadzone z Afryki do Belgii. Sens to operator, operatorka, osoba niebinarna, a więc choj wie, jak się doń zwracać. Hashtag postęp. Do akcji wprowadza system projektorów, który uniemożliwia obserwację wszystkim poza Glazem i Wardenem, którzy widzą przez wszelkie zasłaniacze, więc jest to w chuj przydatne. A teraz tak bez kapy, dobrze użyte faktycznie może być przydatne, bo można za tym sprytnie zasadzić pakę, chyba że właśnie mają Wardena albo Solis, która dzięki swojemu gadżetowi widzi, jak plantujesz, wtedy chuj ci w dupę. Dobra, z gameplayu to chyba wszystko, zatem przechodzimy do wyposażenia. O ja pierdolę, przepraszam, niechcący zamiast do zbrojowni udaliśmy się na śmietnik. Co to jest? Karabinek sztormowy lub snajpa, snajpa na główną, na boczną pistolet albo jednostrzałowka, otwieracz do opakowania albo cioto gadżet na gadżet. Bierz sobie sztormowkę, działo i dowolny gadżet. To tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku wycieczka do kraju kwitnącej cebo, znaczy wiśni i lepsza wersja Castla w postaci Azami. Zostaw soba i lajka, powodzenia na randomach miedziaki.